A wiecie, co potem on zrobił? A potem skopiował moje trzy looki. Trzeba po prostu już e, zakończyć, zakończyć tą dramę. Ja nie chcę tego ciągnąć, a ta pani non-stop mnie atakuje. Powiedziałam, że ja chętnie u- będę ubierać Kardashianki. Na mojej liście teraz jest Beyonce.
Cześć, ja nazywam się Ania Kruk, to jest Świat Gwiazd. Ze mną dzisiaj Caroline Derpieński.
E, witam wszystkich w ten dolarsowy wieczór.
Cześć Caroline. Po pierwsze chciałam Ci grat- pogratulować Twojej kolekcji. E, pierwsze pytanie. Czym inspirowałaś się tworząc ją?
E, sobą, swoją, swoim dosłownie mózgiem, swoją wyobraźnią. Także ja po prostu chodziłam od fabryki i, do fabryki i wybierałam e, coś, co mi wpadnie w oko. Także to było tak, że ja wchodziłam e, i wybierałam to, co jest blinki, blinki, pióra, e, wszystko, co mi się spodobało i po prostu mierząc na sobie przy lustrze kawałki materiałów, myślałam, co z tego mogę skleić, zszyć.
Skleić, zszyć, wyszło coś pięknego, kolorowego, ale nie wszyscy potrafią to docenić. Paprocki z duetu Paprocki Brzozowski powiedział, że kolekcja jest kiczowata i że nie potrafisz dobierać kolorów. Co byś mu powiedziała?
A wiecie, co potem on zrobił? A potem skopiował moje trzy looki.
A co byś mu powiedziała na takie rzucone hasło?
Że chciał przykryć e, swoją zazdrością kopiarstwo. Nie wiem, jak to się mówi po polsku, że ktoś e, copy someone.
Czyli on po prostu ciebie skopiował. E, nie chcę kopiować cię Aneta Glam, która zarzuca, że twoja kolekcja <laughs> pochodzi z Chin. Jak byś to skomentowała?
W ogóle nie chcę tej pani promować, ale niechcący to robię. E, ze względu na to, że trzeba po prostu już e, zakończyć, zakończyć tą dramę. Ja nie chcę tego ciągnąć, a ta pani non-stop mnie atakuje. E, I niestety hejterzy za nią idą, co jest bardzo przykre i to powoduje dużo negatywów i negatywnej energii wokół mnie. Ja jestem tylko positive vibes, e, moja kolekcja jest cała kolorowa, e, inspirowana Miami vibe, e, tę, tęcza dosłownie. E, Także przy, myślę, że przywiozłam słoneczko z Miami, a pani, która całe życie żyje z facetów, e, powinna po prostu zająć się czymś. E, Niech pokaże mi swój tax return, niech pokaże mi po prostu swoje, nie wiem, podatki, e, jej dochody, tak. Czy ona kiedykolwiek wypełniła W dziewięć? Nie, nie wypełniła. Czy kiedykolwiek zarobiła swojego centa? Nie, nie zarobiła. Więc jak taka kobieta, która nie zarobiła swoich pieniędzy, może komentować i hejtować e, kobietę, która zarabia swoje miliony?
Zostawiamy w takim razie Anetę Glam e, i wracamy do kolekcji. Powiedziałaś, że nie zatrudniłabyś Kendall, Kendall Jenner jako modelki. Dlaczego byś jej nie zatrudniła i kogo byś widziała w takiej roli głównej modelki?
Nie, właśnie zatrudniłabym, nie wiem, ktoś coś, coś pomylił, także jestem otwarta na współpracę z nią. E, powiedziałam, że ja chętnie u- będę ubierać Kardashianki, na mojej liście teraz jest Beyonce. Ludzie myślą, że to jest w ogóle coś Niewyobrażalnego, a mam bardzo dużo znajomych, którzy ostrzykują tego typu gwiazdy, ale pomijając oczywiście, pozdrawiam serdecznie, e, przyjaźnię się z wieloma e, stylistami z Miami, którzy po prostu ubierają na co dzień te gwiazdy i em, wepchnięcie takiemu styliście e, paru dziesięciu, a nawet nie wiem, paru egzemplarzy moich kreacji, żeby gwiazda wybrała, ponieważ gwiazdy nie wybierają zawsze już na takim etapie sławy kreacji po cenach, po markach, tylko wybierają, co jest rzeczywiście ładne, co, w czym będą błyszczeć. Więc ja uważam, że mam ogromne szanse i gwarancję na to, że Beyoncé nałoży moje kreacje, bo po prostu mam znajomości wśród stylistów w Miami i tego nie ukrywam.
Zdecydowanie twoje kreacje też błyszczą, więc nie jedna gwiazda mogłaby je założyć. A czy myślałaś na przykład już tak dalej, dalej idąc e, o butiku w Polsce? Chciałabyś otworzyć jakieś sklepy?
E, na razie chcę pokazać, że ja jestem tutaj jeszcze przez parę dni i z... uciekam do Miami z powrotem, także ja jestem w Polsce tylko pogwiazdorzyć, mieć fun, e, pokazać trochę takiego świeżego vibe'u, powiewu, dobrej energii, której czasami brakuje poprzez właśnie taką zawziętość i taką trochę ograniczoną mentalność, więc ja nie chcę na Polakach zarabiać, nie chcę żerować na nikim w Polsce i w Europie. E, moje kreacje nie są na razie na sprzedaż, także nie wiem w ogóle, po co jest ta drama. Gdybym rzeczywiście sprzedawała na przykład parę razy drożej kreację, ile jest produkcja e, warta, to można byłoby mnie, nie wiem, e, się przyczepić, ale jeżeli ja robię to tylko dla show, żeby ludzie podziwiali w internecie, e, na żywo moje kreacje, to ja nie widzę w tym problemu, jest to po prostu e, for fun.
Wspomniałaś też kiedyś, że w Polsce panuje taki zły zwyczaj, że firmy zazwyczaj chcą współpracować z wielkimi gwiazdami w barterze. Czy jeżeli ty miałabyś e, współpracować z gwiazdami, to płaciłabyś im e, za na przykład promowanie twojej marki?
Nie, nie, ja mogę płacić za okładki, ja mogę płacić za swoje ubrania, ale na pewno nie zapłacę żadnej gwieździe, żeby nałożyła moje ubrania, ponieważ ja to robię dla spełnienia siebie i ja chcę, żeby po prostu ktoś docenił to, że komuś moja wizja, to co mam w głowie, moja kreatywność się rzeczywiście podoba, więc za to nie zapłacę Beyoncé.
A czy ty dostajesz często propozycje płatne promowania różnych firm, albo n- na przykład e, jak e, mówimy o takim evencie, czy ktoś proponował ci kiedyś pieniądze za to, żebyś się gdzieś pojawiła i ewentualnie jakie to są kwoty?
Szczerze mówiąc, dużo jest takich propozycji, ale ja nie jestem w Polsce, żeby zarabiać na Polakach, więc <laughs>
Więc, więc od ciebie takich propozycji by nie było i ty takich propozycji nie przyjmujesz.
nie, zdecydowanie ja nie chcę na Polakach zarabiać. Ja kocham Polskę, kocham Polaków, jestem tutaj dla zabawy i tyle.
To jeszcze chciałam zapytać o życie prywatne. E, Między innymi Aneta Glam, inne osoby w internecie też e, powiedziały, że ty nie pokazujesz Jacka, bo się go wstydzisz. Czy to prawda?
No, no strasznie, strasznie, strasznie biednie wygląda, zwłaszcza jego konto bankowe.
Twoje jest na pewno większe.
No nie, niestety nie. Nie byłabym z mężczyzną, który zarabia mniej.
Jasne, rozumiem. A em, co by się musiało stać, żebyś wróciła do Polski?
Na stałe nigdy, także Miami to jest mój świat i poczułam, że to jest to, co chcę. Na przykład y, zobacz, że mm, dlaczego Paprocki i Brzozowski skopiowali mnie? Ponieważ ja już wcześniej jestem, żyję dosłownie w takiej kolebce, która zapoczątkowuje wszystkie trendy na świecie. I ja żyjąc tam już czuję ten klimat i tak nawet w podświadomości ja już wiem, co będzie trendami, a do Polski przychodzi to dopiero po x miesiącach. I ja tworząc moją kolekcję przez na przykład dwa miesiące, już wiedząc, już, już czując, jakie będą trendy światowe, przyjeżdżam do Polski z gotową kolekcją, a potem parę dni później w, inni kreatorzy polscy, niby top projektanci, gdzie ja teraz jestem na topie, robią wręcz to samo, kopiuj wklej, więc to chyba świadczy o tym, że projekty, które ja zrobiłam, e, są najlepsze.
Ale sytuacje w życiu bywają różne. Jeżeli tak by się twój świat odwrócił, na, stanął na głowie e, i musiałabyś się wrócić do Polski, to co byś tutaj robiła?
A to nie ma takiej opcji, pieniążki się nigdy nie skończą. To, to byłby jedyny ten, ale nie martwmy się o to.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę. Chciałam zapytać, czy zagrałabyś jeszcze z nami w Szybkie Strzały? Pytanko, odpowiedź.
Jasne, jasne.
Twoja najlepsza cecha.
Yy, szczerość.
Drugie pytanie. E, czy masz tatuaż?
Nie i nie chcę Bugatti, nie potrzebuję naklejki.
Jakbyś mogła wybrać jedno danie, które będziesz jadła do końca życia, co by to było?
Yy, sushi.
Uuu, też uwielbiam sushi. E, a powiedz nam trzy rzeczy, które mogłabyś zabrać ze sobą na bezludną wyspę. Co to by było?
A, chciałam powiedzieć y, swój facet, ale to nie jest rzecz. Hmm. Piesek to też nie jest rzecz, więc jakie rzeczy? No na pewno telefon. E, dwa, jakiś taki, um, jak to się mówi, taki T P-Link, internet, który wiadomo, żebym miała Wi-Fi'a. E, a, a trzecia rzecz, no to krem do opalania, żeby były jakieś hot, e, non-stop, wiesz, fotki na Insta.
Jakie jest największe kłamstwo, które o sobie usłyszałaś?
E, że jestem w związku z Polakiem.
Dziękuję bardzo za rozmowę. To była Caroline Derpieński i Ania Kruk. Zapraszamy do oglądania Świata Gwiazd.